Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, z tej strony Łukasz Stefanik. Rozpoczynamy poranne spotkanie z cyklu Bliżej Rynków. A co słychać w ostatnich dniach na rynku? Przede wszystkim non-stop inwestorzy zwracają uwagę na informacje z Chin o tym, co się dzieje w związku z panującym tam koronawirusem. Co prawda większość jeszcze firm zagranicznych wstrzymuje produkcję, czy też zakłady zagraniczne są pozamykane. W przyszłym tygodniu mają one zostać, praca w nich ma zostać wznowiona. Pojawiają się na rynku informacje nieoficjalne o tym, że Chiny mogą nieco zatajać informacje odnośnie osób, które zginęły w związku z koronawirusem, czy też o liczbie osób zarażonych. Natomiast rynki za bardzo się tym nie przejmują. Prawdopodobnie skutki tej sytuacji będą widoczne w przyszłości. Na razie ta krótkoterminowa reakcja jeszcze tydzień temu była dynamiczna, ale trwała ona dzień, dwa i rynki szybko wróciły do wzrostów. Mówię tutaj o rynku akcji, ponieważ znowu wczoraj indeksy w USA znalazły się na nowych historycznych maksimach, czy też kontrakty na te indeksy znalazły się na nowych rekordowo wysokich poziomach. Nie odstępują im też indeksy w Europie, gdzie chociażby niemiecki DAX ponownie zbliża się do tegorocznych maksimów, które są również najwyższymi poziomami w historii. Jeśli chodzi natomiast o samą dzisiejszą sesję, dzisiaj być może tych danych nie mamy bardzo dużo w kalendarzu, natomiast przed nami szereg odczytów z Wielkiej Brytanii i na nie powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę podczas sesji europejskiej. Z kolei później czekają nas przemówienia bankierów centralnych, między innymi prezes EBC Christine Lagarde. Także zobaczmy sobie, co ciekawego słychać w dzisiejszym kalendarzu. Tak jak wspomniałem, przede wszystkim mamy tutaj dane o godzinie 10:30, szereg odczytów z Wielkiej Brytanii, między innymi wstępny PKB w ujęciu kwartalnym. Tutaj oczekuje się braku dynamiki wzrostu. Wcześniej ta dynamika była na poziomie 0,3%, także o godzinie 10:30 ta zmienność na funcie może być podwyższona. Również tutaj mamy ujęcie roczne i oprócz PKB przetwórstwo przemysłowe i produkcję przemysłową. Dlatego też o poranku w zasadzie parą walutową, która może wykazywać większą zmienność, jest jedynie funt brytyjski. Później sesja popołudniowa również nie dostarcza nam zbyt dużej ilości danych makro, natomiast mamy przemówienie Christine Lagarde, mamy również zeznanie prezesa Fedu odnośnie prowadzonej polityki przez bank centralny. Mamy również wystąpienie szefa BOE, dlatego tak jak wspomniałem, dla funta może to być bardzo ciekawa sesja, bo mamy dane poranne i również wystąpienie prezesa BOE o godzinie 16:30. Ok, przejdźmy do wykresów, zobaczmy, jak wygląda sytuacja techniczna na głównych instrumentach, a wspomniałem m.in. o indeksach amerykańskich i o niemieckim DAX-ie. Tutaj jeśli chodzi o DAX-a, sytuacja wygląda dość ciekawie, ponieważ może zacznijmy od interwału tygodniowego. Na interwale tygodniowym znajdujemy się bardzo blisko historycznych maksimów. Tutaj w styczniu, dokładnie 2 tygodnie temu, 2-3 tygodnie temu doszło do wybicia najwyższych poziomów w historii. Rynek nie zawitał na nich długo, szybko obserwowaliśmy cofnięcie. Między innymi miało to związek wtedy z informacjami o epidemii w Chinach, natomiast spadki zostały bardzo szybko odrobione i aktualnie widzimy, że nowy tydzień rozpoczyna się również od wzrostów i ponownie kurs znajduje się w rejonach poziomu 13 600 punktów i jak na razie wszystko wskazuje na to, że istnieje tutaj spora szansa na wybicie górą. Co prawda, jeśli zejdziemy na niższy interwał czasowy, interwał D1, widać, że każdorazowe nadbicie tutaj szczytów w ostatnim czasie prowadziło do korekty, natomiast tendencja w dalszym ciągu jest wzrostowa, także niewykluczone, że w przypadku ponownego wyjścia powyżej 13 600 ten ruch wzrostowy nam przyspieszy. Więc i oczywiście to, czy rynek utrzyma się powyżej tego poziomu, będzie kluczowe. Jeżeli zobaczymy wyjście, jakieś świece z górnymi cieniami, szybki powrót, wtedy oczywiście istnieje ryzyko ponownego cofnięcia. Natomiast tak jak wspomniałem, tendencja jest wzrostowa, więc na siłę łapanie pozycji krótkich przeciwko panującej tendencji to nie jest zbyt dobrym pomysłem. Dopiero musielibyśmy mieć jakiś wiarygodny sygnał odwrócenia. Podobnie sytuacja wygląda na niższym interwale czasowym. Tutaj przybliżę wykres. Interwał H1 w ostatnim czasie bardzo ładna tendencja wzrostowa i na początku tygodnia mamy do czynienia z większą korektą, natomiast już wczoraj w godzinach późno popołudniowych, wieczornych rynek zdołał wrócić w okolice maksimów z ubiegłego tygodnia. W tej chwili obserwujemy cofnięcie, natomiast tak jak wspomniałem, cały czas tendencja pozostaje wzrostowa. Najbliższy opór to jest poziom historycznych maksimów, czyli 13 635. To są dokładnie szczyty tutaj z 22 stycznia. Jeżeli one zostaną pokonane, ten ruch może nam przyspieszyć. Natomiast na razie miejsce, na które zwróciłbym uwagę, to jest ta czerwona linia, mianowicie poziom pokonany wczoraj, w zasadzie dzisiaj w nocy na luce otwarcia 13 530. Z racji tego, że to jest dolne ograniczenie wcześniej już pokonanego układu overbalance, niewykluczone, że ta korekta mogłaby zejść właśnie w te okolice i tutaj z racji tego, że również jest to strefa wcześniejszej reakcji ceny, jeśli przybliżę, widzimy, że rynek utrzymywał się poniżej tego poziomu, potem po wybiciu czasem mamy do czynienia z retestem, nie zawsze on jest, natomiast w przypadku gdyby wystąpił, będzie to na pewno dobre miejsce do wykonania kolejnej fali wzrostowej, natomiast zejście poniżej 13 530 byłoby z kolei szansą na wykonanie większej korekty spadkowej. Wtedy tutaj cały czas kluczowym wsparciem pozostaje strefa przy 13 390, 13 370, czyli taka strefa na 20 punktów. Ona wynika z wcześniejszych reakcji ceny. Jeśli oddalę wykres, zobaczmy, że zarówno pojawiały się tutaj reakcje popytowe z 14, 16 stycznia, później 23 i po przełamaniu rynek tutaj ten poziom testował od drugiej strony, dlatego też to miejsce powinno być kluczowe. Brakuje dość sporo, bo to jest ponad 200 punktów, natomiast trzeba pamiętać, że dopóki ten poziom nie zostanie wybity, to każdorazowe zejście do dołu jest jedynie korektą w tendencji wzrostowej. Więc tak by wyglądała sytuacja na DAX-ie. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda na głównych parach walutowych. I myślę, że najbardziej, tak jak wspomniałem na początku, najciekawszą parą walutową może okazać się dzisiaj funt brytyjski w ujęciu czy to do dolara, czy do innych walut. Natomiast funt do dolara wygląda następująco. Interwał D1. Tutaj też wczoraj pisaliśmy o szerokiej strukturze głowy z ramionami, która jest nachylona ku górze. Doszło do wybicia już pod koniec ubiegłego tygodnia poziomu 1,30. Również w tych rejonach wypadała linia szyi, która jest zaznaczona kolorem fioletowym i dodatkowo mamy zejście poniżej średniej, to jest średnia z ostatnich 100 okresów, prosta średnia krocząca, co również wskazuje nam tutaj na zmianę może nawet i średnioterminowej tendencji. Na pewno istnieje tutaj szansa na wykonanie ruchu korekcyjnego. Dopiero ten scenariusz zmieniłby się w momencie, jeżeli rynek wróci powyżej 1,30, wtedy scenariusz spadkowy zostanie zanegowany i rynek będzie mógł wrócić do wzrostów. Wtedy najbliższy opór będzie stanowiła linia poprowadzona po ostatnich szczytach. Jej pokonanie wtedy potwierdzi kierunek wzrostowy. Natomiast na razie, dopóki jesteśmy poniżej, wydaje się, że większa szansa jest tutaj na spadki. Oczywiście ryzyko podbicia do poziomu 1,30 cały czas istnieje. Byłoby to nawet wskazane. Wtedy też mielibyśmy do czynienia z podejściem, czyli testem poziomu od drugiej strony, poziomu, który tutaj kilkukrotnie był bardzo wyraźnie broniony, między innymi 14 stycznia, później 20 28, 30 te reakcje popytowe się pojawiały. Ostatecznie doszło do wybicia, jeszcze nie było testu od drugiej strony, dlatego też taki scenariusz cały czas jest aktualny. Podejście do 1,30, odbicie i możliwe spadki. Jeśli chodzi o zasięg takich spadków na interwale D1, jest on dość spory, ponieważ najbliższe wsparcie mógłby stanowić poziom 50%, czyli połowa ostatniej fali spadkowej, to jest poziom 1,2735. Z kolei jeśli przecena byłaby silniejsza, to jest poziom 1,2580, gdzie znajduje się kolejny współczynnik FIBO 61,8%. Wcześniejsze reakcje ceny tutaj z września ubiegłego roku i dodatkowo przekładając tę linię poprowadzoną po ostatnich szczytach na ostatnie minima, mamy dolne ograniczenie ewentualnego kanału spadkowego. Dlatego też te kilka czynników wzmacnia nam tutaj strefę przy 1,2580. Oczywiście to jest poziom dość odległy, natomiast warto pamiętać, jak wygląda ta sytuacja na interwale D1. Dopóki jesteśmy poniżej 1,30, jest szansa tutaj na dalsze spadki. Natomiast schodząc sobie na niższy interwał, może ja tutaj wyczyszczę ten wykres, zobaczmy, jak to wygląda na niższej ramie czasowej, typowo intradayowo, ponieważ ta zmienność po godzinie 10:30 może nam się zwiększyć. Gdyby doszło do podbicia, tak jak wspomniałem, 1,30, ten poziom musimy na pewno sobie zaznaczyć. I dodatkowo sprawdźmy, czy przypadkiem nie wypada tutaj jakaś lokalna geometria. Ok, wypadałoby to mniej więcej na poziomie 1,30, dlatego też ten poziom, czy jest to też dodatkowe potwierdzenie poziomu, o którym mówiliśmy z interwału D1. Być może on jest dość odległy, ponieważ to jest ponad 80 pipsów, natomiast biorąc pod uwagę dzisiejsze dane, niewykluczone, że taka zmienność mogłaby się tutaj pojawić, więc no, aktualnie nie ma co się kłócić z tendencją, ona od początku miesiąca jest spadkowa. Gdyby jednak doszło do korekty, to jest kluczowe miejsce oporu, gdzie może pojawić się podaż. Z kolei nieco bliżej trzeba też zwrócić uwagę na poziom 1,2940, czyli klasyczny poziom horyzontalny. Widać, że tutaj rynek reagował zarówno 4 lutego, później reakcje pojawiały się 7 i również podczas wczorajszej sesji rynek miał problem z wyjściem powyżej. Dlatego też te scenariusze, które tutaj sobie zaznaczyłem, one pozostają aktualne, ewentualnie jeszcze gdyby doszło do pokonania poziomu 1,2940, czyli tutaj trzeci scenariusz, pokonanie, test od drugiej strony i wtedy ruch w kierunku 1,3000. Więc poziomy, które można by dzisiaj rozgrywać, to jest 1,2940 i 1,3000.
Przejdźmy do głównej pary walutowej, euro-dolar. Tutaj również w ostatnim czasie mamy do czynienia z silną tendencją spadkową. Rynek po wybiciu poziomu 1,10 w zasadzie nie wykonał żadnej korekty, tylko mamy swobodny ruch spadkowy i aktualnie wygląda na to, że istnieje spora szansa, ponieważ brakuje nam zaledwie kilkunastu pipsów do przetestowania strefy wsparcia przy 1,09. Ta strefa wynika z poprzednich reakcji ceny, więc istnieje spora szansa na zejście do tego poziomu. Jest to oczywiście dobre miejsce do odbicia, natomiast tendencja pozostaje spadkowa. Jeśli zejdziemy na niższy interwał czasowy, tutaj podobnie jak na funcie brytyjskim, wyznaczony jest również największy układ korekcyjny. Zwróćmy uwagę, że te wcześniejsze korekty, one wszystkie były płytsze, dlatego cały czas obowiązuje ten układ, czyli pierwsza największa korekta, z którą mieliśmy do czynienia na początku miesiąca, 3 lutego, więc na dziś intradayowo kluczowym oporem pozostają okolice 1,0940. Oprócz górnego ograniczenia tego układu mamy tutaj również wcześniejszą lokalną reakcję ceny. Także ten poziom powinien być kluczowy na dzisiejszej sesji. Do tego oporu brakuje około 25 pipsów, więc dość niewiele. Z kolei jeśli chodzi o wsparcie, wsparcie również wypada bardzo blisko. Jeżeli będzie zejście, to jest na pewno dobre miejsce do ewentualnej reakcji popytowej. Gdyby oczywiście doszło do wybicia poziomu 1,09, to wtedy ten sam scenariusz, czyli wybicie, test od drugiej strony i ewentualne dalsze spadki. Tutaj nie ma się co kłócić tak naprawdę na razie z tendencją, która jest spadkowa. Najlepiej byłoby zaczekać na korektę i dołączyć się do tego ruchu. Niemniej, jeżeli będzie zejście na 1,09, pojawi się reakcja popytowa, pojawią się jakieś świece typu młot, typu objęcie hossy, no to na pewno będzie to dobre miejsce do wykonania ruchu korekcyjnego na te właśnie około 30 pipsów, czyli zasięg układu overbalance, bądź po jego wybiciu do większej korekty. Na koniec szybki rzut oka tylko na to, co się dzieje na indeksach w Stanach Zjednoczonych, ponieważ tak jak wspomniałem, kontrakty wyszły na nowe maksima, między innymi na S&P, czy też na Dow Jonesie. Tutaj może zobaczmy sobie Dow Jonesa, bo tutaj nieznacznie do tych szczytów zabrakło. US 30, czyli Dow Jones, 29 400 to jest dalej opór, niemniej tendencja w dalszym ciągu pozostaje wzrostowa, także istnieje ryzyko wybicia tego poziomu górą. Tutaj wspomniałem, wróćmy do S&P. S&P znalazł się chyba na najwyższych poziomach w historii.
Ok, czyli tutaj poziom 3335, który stanowił wcześniej poziom szczytów z końcówki stycznia, w tej chwili powinien być wsparciem. Także jeżeli dojdzie do cofnięcia, dalej tutaj może pojawić się reakcja popytowa i kolejna fala wzrostowa. Także na indeksach amerykańskich na razie, pomimo tego, że cały czas istnieje to ryzyko dalszego rozprzestrzeniania się epidemii w Chinach, to prawdopodobnie skutki tego wydarzenia dopiero poznamy w przyszłości. Dopóki nie ma jeszcze żadnych twardych danych potwierdzających to, co się dzieje w Azji, inwestorzy wyraźnie ignorują te informacje i na razie nastroje pozostają bardzo, bardzo dobre. Ok, z mojej strony na dzisiaj to będzie wszystko. Ja ślicznie dziękuję Państwu za uwagę. Pamiętajmy m.in. o tych danych o godzinie 10:30. Życzę powodzenia na rynku i oczywiście zapraszam na kolejne webinaria. Do usłyszenia.